Witajcie, moi drodzy, w kolejnym poradniku na kanale My Home Lan. Dziś pokażę Wam, jak w szybki sposób zaktualizować panel od Dockera. Jak widzicie na dole po zalogowaniu się widzimy wersję 2.21.4. Wchodząc na stronę, którą będziecie mieli w opisie i rozwijając listę, można sprawdzić, że wersja już nie jest 2.21.4, tylko 2.24. Więc zaktualizujemy nasz panel do tej wersji. Co należy zrobić? Logujemy się na nasz Docker. I wydajemy kilka poleceń. Oczywiście dopiszę Wam je tutaj. Zatrzymujemy kontener. Tą komendą usuwamy kontener i wpisując tu na końcu zamiast tego inny kontener, który jest, również możemy go usunąć i zaktualizować. I wgrywamy nową wersję. Jak widzicie, na samym końcu jest CE 2.24.0. I czekamy, aż to się wgra i rozpakuje, bo oprócz wgrania to się rozpakowuje. Już mamy zrobione. I następną komendą to, co musimy zrobić, to po prostu uruchomić właściwą wersję. Wszystko teraz teoretycznie po odświeżeniu i zalogowaniu się jeszcze raz wersja jest już 2.24.0, czyli mamy najnowszą wersję. Ale to jeszcze nie wszystko. Należy wejść w Images <clears throat> i usunąć ten, który jest nieużywany, czyli de facto starą wersję. Klikamy sobie to. Pamiętajcie, żeby usunąć to. Nie to wyżej, tylko to, co jest nieużywane. Remove force remove. Tak. I mamy, jak już widzimy, wersję 2.24.0. I kontener mamy w najnowszej wersji. Możemy sprawdzić sobie jeszcze jego Konsolę, ale widzę, że się nie loguje. Ale mamy adres IP. Czas, od kiedy jest włączone. Klikając sobie na status, widzimy obciążenie procesora w tym momencie. <clears throat> Obok jest obciążenie pamięci. Na dole jest wykorzystanie sieci. No i wszystko, jak widać, ruszyło. Więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. I w ten sposób możemy również aktualizować nie tylko sam panel, ale również inne kontenery. Zapraszam Was na stronę Docker Hub. Tam będziecie mieli listę, co tak naprawdę możecie na to wgrać. A możliwości są praktycznie nieograniczone. Dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam jak zawsze do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Zdrówka Wam życzę. Cześć!